Hej, hej! Witajcie w ostatnim odcinku podsumowującym grudniowe vlogmasy. Zaczniemy od kosmetyków z kalendarza adwentowego Lumene, który otwieraliśmy codziennie od czternastego do dwudziestego czwartego grudnia. Później zabiorę Was na spacer po magicznym botanicznym. Na koniec podsumowanie rozdania. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrybować mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Zaczynamy! W kalendarzu znalazły się baza rozświetlająca, krem pod oczy, bronzer w płynie, tonik nawilżający, esencja hialuronowa z witaminą C, utrwalający żel do brwi, krem na noc z witaminą C, normalizująco nawilżający krem do twarzy, przeciwzmarszczkowo ujędrniający krem na noc, siedemdziesięciodwugodzinna żelowa maska dotleniająco-nawilżająca, przeciwzmarszczkowo rewitalizujący bogaty krem na dzień. To już wszystko. Znalazłam tu wiele ciekawych produktów. Tak wiele, że część powędrowała na rozdanie, bo chcę i mogę podzielić się z Wami radością z testowania nowych i fajnych rzeczy. Jeśli macie trochę wolnego czasu pod koniec dnia, to chcę Wam przedstawić kolejną propozycję na spacer po Warszawie. Dziś odwiedzimy MagicznyBotaniczny, czyli warszawski OgródBotaniczny, który zimą zmienia się w Ogród Świateł. Ogrody znajdują się w Alejach Ujazdowskich pod numerem cztery, tuż obok placu na Rozdrożu. Otwarte są od teraz do szóstego stycznia codziennie, poza Sylwestrem, od szesnastej do dwudziestej pierwszej, a później od ósmego stycznia do szesnastego lutego od siedemnastej do dwudziestej z wyłączeniem wtorków. Ceny biletów są różne w zależności od wybranej opcji. Pojedyncze bilety kosztują od trzydziestu pięciu do czterdziestu siedmiu złotych. Więcej informacji znajdziecie na stronie lumagica kropka p l. Tegorocznym tematem przewodnim są cztery żywioły. Na trasie zwiedzania Ogrodu Świateł czeka prawie czterdzieści niezwykłych przystanków i milion kolorowych lampek. Ogród możecie zwiedzać samodzielnie lub wziąć udział w grze terenowej, która poprowadzi Was przez ścieżki ogrodu. Dla tych, którzy zdecydują się na wzięcie udziału w grze, w ogrodzie znajdują się tablice informacyjne, które wyjaśniają zasady zabawy. Przyda się jednak mapa, którą trzeba poprosić przy wejściu lub można skorzystać z mapy w wersji internetowej.
Ja zdecydowałam się na samodzielne zwiedzanie, choć przyznam, że była to decyzja spontaniczna. Po prostu pobiegłam za światełkami. Największe wrażenie zrobiła na mnie siedziba strachów, w tym ogromnego pająka, tęczowy tunel, labirynt biedronek, kolorowe tunele i rozświetlone kwiaty, a także podwodny świat i jezioro łabędzie. Niezapomniane wrażenie robi też smok i temat ognia i gwiazd, a na koniec ogromny księżyc. Ale atrakcji jest tak dużo, że nie sposób wszystkie wymienić. Po prostu warto odwiedzić to niesamowite miejsce i na własne oczy przekonać się, co Was tam zachwyci. Ogród nadaje się dla wszystkich zwiedzających solo, rodzin z dziećmi i na romantyczny spacer. Ja poszłam z koleżanką, ale już po chwili usłyszałam, że koniecznie musi tu przyjść na romantyczny spacer ze swoim chłopakiem. Nie dziwię się, jest tu mnóstwo miejsc na zachwycającą sesję zdjęciową i na taką zwykłą też. Wiem z doświadczenia. W ogrodzie jest dużo świetlnych zwierząt, kwiatów, owadów, tuneli i innych atrakcji. Jestem przekonana, że to miejsce zachwyci każdego, kto zdecyduje się je odwiedzić, ale żeby nie być gołosłowną, zapraszam na krótką filmową relację z mojej wycieczki. Na koniec podsumowanie rozdania. Dorzucam jeszcze kilka kosmetyków i innych drobiazgów, które ostatnio znalazłam w kalendarzu i boksach kosmetycznych. Rozdanie wygrała oplecionka. Postanowiłam też przyznać nagrodę niespodziankę dla Ala dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt pięć. Czekam na kontakt w sprawie odbioru kosmetyków do końca roku. Napiszcie do mnie na maila podanego w opisie profilu. I pamiętaj, jeśli podoba Ci się film, zostaw lajka i subskrybuj mój kanał. Do zobaczenia!